5, 4, 3, 2, 1.
Wybiła za 10 dziesiąta, my widzimy się w kolejnym streamie z Jamy Niemula, oczywiście na żywo, Suseł jest zawsze na żywo. Zapraszam Was, dzisiaj będzie Rally Cross.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me.
Siemanko, tu Filip Suseł oczywiście, jak zwykle ja. <laughs> Przypominam Wam, że w tym miejscu, o tu, możecie sobie wybrać temat na jutrzejszy odcinek. Wczoraj wybraliście oczywiście Rally Cross, dzisiaj o nim porozmawiamy, ale wiecie, od czego zaczniemy. Zaczynamy jak zwykle od breaking newsów. Tomasz Golob, nasz polski żużlowiec, w niedzielę miał bardzo poważny wypadek na motorze crossowym. Skończyło się to tak, że uszkodził sobie rdzeń kręgowy i zapadł w śpiączkę. Na szczęście wczoraj, w poniedziałek, zaczęli go wybudzać. Dzisiaj udało się odpiąć go od respiratora. Jak się dowiedzieliśmy, najnowsze wiadomości, już porozmawiał z lekarzem, także trzymamy mocno kciuki za niego. Mamy nadzieję, że wróci szybko do zdrowia. Piona Tomek. A jak jesteśmy już przy motoryzacji, no to Tom Hanks, na pewno znacie takiego aktora. Ostatnio podziękował Polakom za to, że podarowali mu co? Malucha.
Fantastycznie!
Fantastycznie! <laughs> Widzicie, gwiazda Hollywoodu bardzo jara się tym, że będzie mogła sobie pojeździć małym polskim maluszkiem, a nasi koledzy z BOR-u, Borowiki, Biuro Ochrony Rządu konkretnie, wzięli najnowsze BMW serii 7 warte 2 miliony złotych, taka prezydencka limuzyna, i mieli stestować opony w związku z wypadkiem sprzed roku. Wzięli takie nowe BMW, żeby stestować opony. I co się na testach stało? Uszkodzili to BMW i tak wygląda po ich testach opon. A opony całe, nie? <laughs> Okej, przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli konkretnie Rally Cross. Moim skromnym zdaniem Rally Cross to najciekawsza odmiana dyscyplina sportów motorowych, wyścigów samochodowych. Powstała oczywiście w Wielkiej Brytanii, już w 1967 roku odbył się pierwszy wyścig. A wyścigi takie odbywają się na zamkniętych torach o długości około kilometra, z tym, że część toru jest asfaltowa, a część szutrowa. W jednym biegu startuje kilku zawodników naraz, którzy zasiadają za sterami małych samochodów, takich jak Ford Fiesta, Citroen C3 czy Audi A1. Z tym, że te małe autka posiadają dwulitrowe turbodoładowane silniki, które potrafią osiągać nawet 600 koni mechanicznych.
<laughs> Co czyni je najszybszymi pod względem przyspieszenia autami na świecie. Od 0 do setki takie autko rozpędza się w 1,9 sekundy. Kurde, to jest szybciej niż bolid Formuły pierwszej. Rallycross to bardzo kontaktowy sport.
Oh, you touch my tra-la-la.
Auta jeżdżą bardzo blisko siebie, co często kończy się kolizjami. Ciekawostką w tym wyścigu jest to, że każdy zawodnik podczas jednego wyścigu musi przejechać co najmniej raz tak zwanego Jokera. Joker to takie trochę dłuższe okrążenie, dodatkowy odcinek trasy, który zajmuje około 1,5 do 2 sekundy. I tutaj liczy się strategia. Niektórzy Jokera zaliczają na pierwszym okrążeniu, inni czekają na sam koniec i starają się wybudować sobie odpowiednią przewagę nad resztą stawki. Właśnie przy tym przydają się obserwatorzy. To jest kolejna ciekawostka właśnie w rallycrossie. Każdy kierowca ma dwóch pomocników, którzy obserwują cały wyścig i pomagają mu ustalić właśnie najlepszą strategię jazdy. W takich zawodach biorą udział byli rajdowcy, tacy jak pan właśnie Peter Solberg. Bierze udział też pan Ken Block, którego na pewno znacie, był w naszym jednym odcinku. Albo jak graliście w Tony'ego Hawka, to jest tam taki facet, który nazywa się Bucky Lasek. On też startuje w rallycrossie. Naprawdę czołówka i właśnie światowych rajdów i też nie tylko właśnie na przykład Bucky Lasek. Zresztą zobaczcie teraz kilka faili, kilka wypadków i upadków na <laughs> rallycrossie, w trakcie rallycross.
Is this enough to take the Joker?
Oh, he rolls the car!
Oh, and he's rolled.
Przewrotka.
He's rolled. Timerzyanov rolls the car.
Ciekawe, czy pojechał dalej.
He thought that he is a full car length in front, but he was not, so he kind of squeezed all the others.
Ten pojechał. <laughs>
Running lap. Toppy was on top while Tomiyoshi's Well, my thanks to Andrew Jordan alongside me up in the commentary box.
Widzicie, jak się spychają? To jest naprawdę co chwilę się wydarza jakiś wypadeczek, upadeczek, jakieś potrącenie, wytrącenie z trasy.
Down to turn two, out it goes. Oh, Block and into the barrier.
O, to też wjechał jeden w drugiego.
This is what happened.
Bardzo blisko siebie przejeżdżają.
Anders, talk us through it.
He just slams the curb in turn 9 and then just starts barrel rolling.
A to Ken Block. To wypadek pana Kena Blocka.
Eventually.
I to jest w ogóle hardcore.
O!
Ja nie wiem, jak to się skończyło. Grube, to ostatnie było naprawdę grube. <laughs> No dobra, jak już zobaczyliśmy wypadki, to na co jest czas teraz? Jak myślicie? Brianusz, dawaj tu do mnie. Gdzie jest Brianusz? Mam go. <laughs> Ledwo usiedziałem. Jest Brianusz, przyniósł ocenę. Oczywiście, jak co odcinek oceniamy sport, o którym mówię. Dzisiejszą oceną dla Rallycrossu jest, uwaga, w żółtej kopercie mi przyniósł, 6 z wykrzyknikiem. Mocna szóstka, mocna gruba szóstka. Zginąć się tam raczej nie da, chociaż ten ostatni wypadek był taki, że nie wiem, co tam się stało. Ale szósteczka zasłużona jak najbardziej. Także kolejny stały punkt programu. W tym momencie przechodzimy do przeszukania polskiej sceny rallycrossowej i znalezienia dla Was Ultra Niemula. Ha, jest taki pan, nazywa się Martin Kaczmarski. Jak wiecie już, jest na pewno kierowcą w rallycrossie, ale jest bardzo wszechstronnym kierowcą, bo startował też w offroadzie, w rajdach terenowych, w rajdach płaskich. Jest kilkukrotnym medalistą w Pucharze Świata w cross country i zdobył też 9. miejsce w rajdzie Paryż-Dakar. Także naprawdę bardzo wszechstronny zawodnik. Zaczął swoją jazdę w wieku bodajże 16 czy 15 lat. Wtedy jeździł taką ala offroadówką, a później zaczął przenosić się na inne sporty. W tym momencie startuje właśnie w cross country i w rallycrossie. On jeździ Fiestą, tam w tym filmiku, który widzieliście, to jedyna Fiesta, która była, to był właśnie on. Także jak najbardziej zasłużony Ultra Niemul dla niego. A my przechodzimy teraz do Smaczka Niemula. Smaczek! A w smaczku zobaczycie pojedynek właśnie Fiesty Kaczmarskiego. To też on tam będzie jechał z motocyklem, oczywiście żużlowym. Zobaczcie, co się dzieje.
Myślałem, że Fiesta wygra, a pewnie wy też, ale jak się okazuje, nie zawsze moc to znaczy wygrana. No dzisiaj to już wszystko, dzięki, że byliście, dzięki, że jesteście. Na sam koniec przypominam wam, że w tym miejscu możecie wybrać sobie temat na jutrzejszy odcinek, jak zwykle. Tutaj oczywiście nas subskrybujcie, klikajcie subskrypcję, komentujcie, lajkujcie, a my widzimy się już jutro za 10 dziesiąta oczywiście w Jamie Niemula. A teraz chodźcie jeszcze pogadamy chwilę po streamie. Nara. No i co tam?